Hejka, ja przyszłam właśnie do pokoju na chwilę, no bo nie chciałam przy rodzinie mówić, ale właśnie przyjechała babcia, y, siostra, no i z całą rodziną siedzimy i będziemy robić grilla, w sumie już robią. Jest fajnie ciepło na polu, więc siedzimy na, na polu. No i przyszłam właśnie do pokoju, żeby przy nich nie nagrywać. I właśnie, bo maj, mój brat ma urodziny. dwudzieste piąte, jakby ktoś był w ogóle ciekawy. Więc właśnie siedzimy sobie. I no i co? Siostra zostaje na noc, bo nie opłacałoby się jej wracać do domu dzisiaj, bo nie mieszka już z nami. Babcia, no wiadomo, pewnie będzie wracać, bo niedaleko mieszka. Jutro jeszcze jeden dzień. Nie mam planu, zobaczymy, co będziemy robić. I w niedzielę na koncert, więc się <laughs> po prostu nie mogę doczekać, bo jedziemy, jadę z bratem i z babcią. I z koleżanką, którą się poznałam w sumie na koncertach Magdy. Więc jedziemy z nią, a że ona jedzie z Kielc, ma, mm, jakby po drodze w sumie ma. Czy jakoś tak dwadzieścia chyba mówiła kilometrów więcej, czy dwadzieścia minut jakoś musi więcej jechać, jakby chciała tak jakby nas zgarnąć po drodze z domu. Więc nas zgarnie i jedziemy, więc się po prostu cieszę, bo już się <laughs> stęskniłam za koncertami. Będę też nagrywać pewnie filmy z koncertu, bo <laughs> ja ten całego YouTube'a traktuję jak pamiątkę w sumie, jak większość pewnie jakoś, jakichś twórców, które sobie tutaj nagrywają. Więc będę nagrywać, a później w następnym filmie pewnie po tym z koncertu przyjdzie mi paczka, bo wygrałam u takiej Claudii Klatex, bo ona tam rozdaje paczki takie jakby za aktywność na Instagramie. No i mi się udało i wygrałam, więc czekam, może w poniedziałek będzie, więc nagram. Jedna osoba pisała, żebym na jakiś haul kiedyś zrobiła czy coś podobnego, ale na razie na zakupy jakieś żadne nie idę, więc wam pokażę, co dostałam. Ja już w domu i sorka za takie światło, bo muszę się doświetlać, żeby było w ogóle mnie widać. Ja właśnie wróciłam do domu, bo a rodzina nadal baluje na polu przy tym grillu. Jeszcze przyjechała, przyjechały dwie osoby, więc sobie siedzą tam wszyscy, a ja już przyszłam do domu, bo już po pierwszej w nocy, więc mi się nawet już tam nie chce siedzieć w tej godzinie. A oni właśnie nadal jeszcze tam siedzą.
A ja idę zaraz pewnie spać. Jutro jeszcze... W ogóle dowiedziałam się właśnie, że jedziemy jednak z większą ekipą, bo jeszcze dochodzi jedna dziewczyna, więc będzie nas całe auto. Więc ciekawie. Bo trochę co innego jak się jedzie ze samymi znajomymi, a co innego jak jedzie się ze znajomymi i z rodziną, więc jestem, zastanawiam się, jak to będzie. Hmm. Trochę ciekawe na pewno. Więc jest, z jednej strony nie mogę doczekać, a z drugiej strony się stresuję, bo, no bo dziwnie tak jechać. No ale będzie jak będzie, cieszę się i tak z tego koncertu, więc odliczam dni, w sumie już nie dni, bo już jest jutro w sumie. O! W sumie teraz no bo już jest sobota, jak jest po pierwszej. Więc jeszcze jutro i jeden, idziemy na koncert. Nie mogę spać dzisiaj w ogóle w nocy. Jakoś stresuję się tym jutrem, że spać po prostu nie mogłam, tak mi brzuch po prostu bolał. W ogóle wstałam w sumie i śniadania, śniadania, śniadania nie zjadłam i pojechałam z bratem zawieźć siostrę na pociąg. Wróciliśmy, zjadłam coś i teraz siedzę i się nudzę, bo nie wiem, co robić. Mieliśmy pojechać nad wodę, ale że ma przyjechać wujek, to musimy na niego czekać. A się okazało, że on dopiero przyjedzie o siedemnastej, więc chyba nawet nie pojedziemy na tą wodę, raczej nie, bo by się nie opłacało. Więc nic z naszych planów, czas tak gorąco, że z chęcią bym pojechała. Ale niestety musimy zmienić plany i nie jedziemy. No bo wiadomo, jak jesteśmy, jak się umawiało z nim, to nie będziemy teraz odwoływać, bo chcemy gdzieś jechać, nie? No ale ja i tak bym pojechała sama nawet z bratem, a, a rodzina brata została w domu. No ale on raczej nie chce jechać z całą mną. Bo mieliśmy jechać wszyscy. No ale trudno. Będziemy czekać na niego. Myślałam, żeby pójść na spacer z psami nad rzeczkę. Ale czy mi się chce? No nie chce mi się. <laughs> Więc pewnie będę porobić coś innego. Miałam nie iść na spacer z psem, ale w końcu wyszłam, bo teraz też jest bardziej chłodno. Już jest pół do dwudziestej. Miałam iść z rodziną, ale że oni się nie umieją wybrać, to sobie <laughs> to nawet im nie mówiłam, tylko wzięłam psa i sobie poszłam sama. Nie chcę mi się czekać na nich, ale widzę, że idą gdzieś po tyle daleko, więc gdzieś daleko są, widzę ich. To pewnie do mnie dojdą. Ale wcześniej jak chciałam iść gdzieś koło trzynastej, to było tak gorąco, więc w sumie lepiej, że nie poszłam. Idziemy do lasu. Narobić hałasu, nie, Ryszard? Tam jeszcze jest woda, więc on po wodzie pochodzi, a ja zobaczę w sumie. Zależy jeszcze gdzie pójdziemy. I zobaczę wtedy, czy wejdę. To jest piękny zachód słońca, jak idę.
Czy ja sobie właśnie popierdzielam w klapeczkach przez wieś? Być może. Jeszcze jechał przed chwilą jakiś taki, taki znany na wsi facet i on zawsze, jak jedzie, to nawet nie trzeba mówić, on sam zawsze dobry, <laughs> nie dzień dobry, tylko dobry. I wracam sobie do domu. Pewnie teraz może będę coś rysować, bo nie wiem w sumie co mogę robić. No i jutro koncert. Babcia też podjarana, bo teraz byłam u niej, bo właśnie jechała mi odwieźć rower, bo zostawiła. Więc też się na maksa cieszę, już nawet nie wiem, w co się ubrać, co się ubrać. I się cieszę, że pojedzie. Więc fajnie. Ale też jest tak ciepło, że ja idę w spodenkach, normalnie w klapkach i w krótkim rękawku. A już jest po dwudziestej pierwszej. No za dwadzieścia dziesiąta już jest. A nadal jest tak fajnie ciepło. Po prostu kocham takie lato i takie wieczory ciepłe. Ja już wróciłam w sumie jakiś czas temu. Zjadłam kolację, ogarnęłam się znowu do spania, ale spać jeszcze nie idę. Oglądam sobie YouTube'a Wiktorii Łąckiej. Ja ją kiedyś w sumie oglądałam, ale jakoś przestałam. Ona jest w ogóle z mojego roku, z tego co mi się wydaje. Ale jakoś przestałam oglądać i jej nie oglądam. Ale teraz włączyłam sobie film z pakowania walizki, bo ona w ogóle to od dawna już nagrywa. A teraz jeszcze pojechała sobie na jakiś kamp surferski, surferski. Więc fajnie też zazdroszczę. <laughs> Fajnie tak pojechać i to chyba z jedenastoma osobami, jakimiś znajomymi i tam pojechali i właśnie są na tym kampie. No i w sumie co będę robić? Będę sobie malować i się stresować. <laughs> Odstresować się będę, bo się stresuję jutrem. <clears throat> Ale będzie co będzie, nie? Z jednej strony się cieszę, a z drugiej strony się stresuję. Więc trzymajcie kciuki, żebym, żebym usnęła chociaż. Bo dzisiaj, bo tak wczoraj jest, no wczoraj dzisiaj to nie mogłam prawie usnąć. Ze stresu tak mnie brzuch bolał, że nie wiem, czym ja się w ogóle stresuję, no ale taka jestem i się stresuję, nie wiem po co. Ale się doczekać tak nie mogę. I w sumie dzisiaj, co ja dzisiaj robiłam? Byłam tylko w sumie na spacerze. Z psem teraz? No tak to? Nie. A, bo jeszcze co miałam powiedzieć. Chyba nie mówiłam. Ten wujek miał przyjechać i nie przyjechał. Ale mnie po prostu wkurza, jak to się umawia, a później przy, nie przyjeżdża, jeszcze trzeba czekać cały dzień. Czekaliśmy cały dzień, bo chciałam pójść na spacer i w końcu cały dzień przeczekaliśmy i nie przyjechał. Więc no, fajnie bardzo, że przesiedziałam cały dzień bezczynnie czekając na niego, tak samo z moją rodziną, a on po prostu nie przyjechał. No ale trudno, nie wiem, czy mu coś wypadło, czy co.
Na spacer poszliśmy i w sumie trochę lepiej, że poszliśmy później, bo wcześniej to było tak gorąco, żebym chyba nie wytrzymała. Więc git, że teraz w sumie poszliśmy. Bo już mi się coraz bardziej nie chciało, ale <laughs> poszliśmy, więc było fajnie. I była się u tej babci na chwilę tylko rower jej odstawić. No i tyle. I teraz będę malować. Ała. I ja już kończę ten film, więc dziękuję każdemu za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapy w górę, komentarza jakiegoś, jeśli, jeśli się Wam coś podobało. Bo jeśli Wam się nie podobało, to <laughs> nie zostawiajcie łapy w górę, bo nie ma co, bo po co. No i co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!